Skorzystamy i pozwolimy sobie na odejście od tego programu, który Państwo dostaliście i poprosimy go jednak o zabranie głosu i powitanie, powitanie na naszej konferencji. Panie Bartku, bardzo proszę.
Dziękuję, Irku, dziękuję za bardzo miłe, ciepłe przyjęcie z Państwa strony. Jak było moje nazwisko wyczytane w kontekście I P N-u, to też słyszałem takie głosy, że I P N jest do likwidacji, że ma być likwidacja. Tak, to jest też moje stanowisko. Ja tego stanowiska w czasie prezentacji w Senacie nie ukrywałem. <clears throat> Kole senatorów PiS to bardzo irytowało i denerwowało. Na szczęście cała demokratyczna opozycja w Senacie zagłosowała za kandydatem, który przedstawił taki program, więc wydaje mi się, że to jest dobry znak. Ja oczywiście chciałbym I P N kontrolować, patrzeć tej instytucji na ręce. Będzie to możliwe, będzie to efektywne, jeśli będę czuł wsparcie środowiska, państwa wsparcie i o to wsparcie z tego miejsca chciałbym poprosić. Mam, jestem do Państwa dyspozycji, mam nadzieję, że będziemy w kontakcie. Ja będę dzisiaj uczestniczył w, tej, w tym spotkaniu, w tej imprezie. Wyjdę na chwilę na posiedzenie Rady Naczelnej P P S, żeby podziękować senatorowi Wojciechowi Koniecznemu z P P S-u, ale przede wszystkim chciałbym podziękować Włodzimierzowi Czarzastemu, liderowi Lewicy, który był pomysłodawcą, mózgiem i wykonawcą tej operacji, żeby dokonać wyboru członka kolegium I P N z Lewicy. To się udało, za to dziękuję. Więc, a jeśli y, mógłbym, to jeszcze na koniec jedna y, prośba do Państwa. Ja reprezentuję think tank Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego. Część państw, z Państwa na pewno jest z Warszawy. Do końca miesiąca trwa głosowanie w budżecie obywatelskim miasta Warszawy. Został zgłoszony taki projekt przez działaczy Lewicy, przez posłankę Żukowską, Jacka Pużuka, aby uporządkować otoczenie pomnika Daszyńskiego, żeby tam było jeszcze piękniej niż jest teraz, a także aby przy stacji metra Rondo Daszyńskiego stworzyć tablice informacyjne, pamiątkowe na temat Daszyńskiego. I bardzo proszę o tych, którzy mieszkają w Warszawie, o ten głos, żeby pamięć o Daszyńskim była żywa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Bartku. I proszę Państwa, przechodzimy teraz do części zasadniczej naszej konferencji. W związku z tym chciałbym prosić o zabranie głosu i wygłoszenie pierwszego referatu pana profesora Andrzeja Ledera z Instytutu Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk. Bardzo proszę, panie profesorze.